Siemanko, siemanko, Podlaskie Centrum z tej strony. Słuchajcie, doszła do nas dostawa gensów, akumulatorów. Chciałbym się pochwalić jednym z nich, jest to Gens Ace. Słuchajcie, czekaj, gdzie to widać? Z tej strony. Nie wiem, czy ostrość to złapie, ale ten akumulator, zaraz go zunboxingujemy. Zaraz weźmiemy jakiś... No, ustaw się, że... Dobra, zaraz go unboxing zrobimy. Słuchajcie, to jest totalna rakieta. Zobaczcie. tysiąc, yy, inaczej, to jest jedenaście amper sto C cztery S. Widzę, że on będzie pasował do X-Maxa. Momencik, o, podniesiemy jego. Słuchajcie, on waży jakieś, nie wiem czy nie kilogram. Naprawdę, to jest konkretny, konkretny pakiet. Dla porównania mogę dać coś mniejszego. Co my tu mamy? O, trzy S pięć tysięcy Bashing. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. No, uniwersalna. Uniwersalne nożyczki. Hopsa. No chodź tu, chodź tu. No i spoko. O, dobra. Działa. Teraz zobaczcie. Porównanie. Ale cena też robi swoje, bo cena to jest... No chodź tu do mnie. sześć stów prawie cena. Rafał mi podpowiada. Słuchajcie. Podwójny pakiet i w długość jeszcze pół raza praktycznie. To jest totalna rakieta. Słuchajcie, do X-Maxa. Bardzo polecam. Ale mówię, no cena, cena to jest szok. Po prostu za dwa pakiety tysiąc dwieście złotych. To jest po prostu, no naprawdę gruba sprawa. Co mamy tutaj więcej? Przyjechał do nas Bashing. No ostrość, łap się. Łap się, łap się. Uwaga. O, działa, dobra. sto dwadzieścia C, trzy S i tu mamy sześć osiemset. On jest w cenie tam czterysta chyba pięćdziesiąt około mniej więcej. Dobry, dobry pakiecik. Na nim jeżdżę Stampedem. Stampedem na nim jeżdżę. Co my tu jeszcze mamy ciekawszego z dzisiejszej dostawy? Bashing pięć tysięcy. To jest trzy. O, dobra, już pokazałem. trzy S, pięć tysięcy trzy, mm, pięć tysięcy trzy S, sześćdziesiąt C, o, sześćdziesiąt C dokładnie. No super, super, super pakiet, cena do jakości jak najbardziej, sami jeździmy na nich. Jesteśmy z nich zadowoleni, no w tej cenie nie ma, nie ma chyba na polskim rynku jakiegoś konkurenta. Jeszcze wam chcę pokazać, tu mam też ciekawą rakietkę. E, tu mamy sześćdziesiąt C pięć trzysta cztery S. Też konkretny pakiet na przykład do X-Maxa. No pięć, pięć trzysta sześćdziesiąt C, no sześćdziesiąt C to już taki tam minimum, że tak powiem, do X-Maxa, tak? Mniejszych się nie opłaca wsadzać. E, tutaj mamy, a tutaj mamy pięć tysięcy, troszkę mniejszy, czyli on pewnie nie jest w hardcase'ie.
Ale ciekawe pakiety, X T sześćdziesiąt. Pewnie trzeba będzie przelutować na X T dziewięćdziesiąt. Yy, a na mniejsze, najmniejsze modele mamy tutaj na przykład bashingi. Yy, nie, to są, te są jeszcze słabsze. Ale w sumie, o, w sumie mogę się tym pochwalić. To jest ciekawy pakiet. E, tutaj, o, odkleiło się troszkę naszej produkcji, można powiedzieć. E, I tutaj mamy, e, sto amper. E, to jest Lion dwa S, sześć tysięcy osiemset miliamperogodzin. Jest zalecany do modeli typu trial, czyli na przykład takim Defenderem będziemy jeździli nim o godzina ponad. Śmiało, śmiało godzina. E, I co tam jeszcze? A, z tamtej strony wam pokażę na naszej witrynce. O, mamy regulatory Max sześć, Max osiem, yy, wersje sto sześćdziesięcioamperowe, sto pięćdziesięcioamperowe, sześćdziesięcioamperowe, dobre, yy, to jest Quick Run. A tak, ostatnio, yy, na serwisie, yy, to był, mm, H P I Flux X S, takiego właśnie, taki regulator właśnie sześćdziesiąt zamontowaliśmy tam. On kosztował dwieście dziewiętnaście złotych, jak dobrze pamiętam. Yy, super regulator, cena do jakości jak najbardziej i oczywiście firma Hobby Wing to jest no konkret. Jeździmy na tych, e, Hobby Wingach. Tutaj mamy też Quick Runa i tutaj mamy już do Crawlera, czyli do, y, modeli przeprawowych, ale nawet do skali jeden osiem. O, już pokazuję. S jeden, o S jeden, zobaczcie, tutaj mamy S jeden, y, o S jeden, a tutaj S-Dual, czyli, y, wersja głośnika do imitacji, y, modeli spalinowych, y, spalinowego silnika, tak, o, można odgłos, y, obojętnie jaki wybrany odgłos można sobie tutaj wgrać, czy to jakiś powiedzmy, y, samochód Shelby z lat siedemdziesiątych, czy jakieś najnowsze Porsche, y, odgłos V dwanaście powiedzmy, jak najbardziej można takie coś tutaj wgrać. S-Dual, czyli wersja z dwoma głośnikami, wersja głośniejsza, silniczki większe, mniejsze, tutaj do skali jeden pięć, czyli tutaj mamy, a to jest, to jest ten, co Adrian chyba założył sobie do X-Maxa, wiecie, tak mi się wydaje. No to konkretne silniki są. O, tutaj mamy silnik, nie, o ten, o ten chyba. Ten silnik mam w, w Stampedzie. Y, konkretny silnik, y, naprawdę sto na godzinę z tym silnikiem to jest naprawdę pestka. Y, I tyle, no słuchajcie, na stanie mamy troszkę tych silniczków, troszkę, e, ładowarek, no wszystkiego mamy po troszku, co nie? Także na stanie cały czas poszerzamy tu naszą ofertę. O, a dla modelarzy początkujących koniecznie ładowarka E V P I C mikroprocesorowa. E, tutaj mamy, jak dobrze pamiętam, nawet high voltage, e, ma opcję, czyli te pakiety, e, z napięciem piętnaście i dwa wolta. E, aparatury, mm, pistoletowe, tak, i drążkowe, jeśli chodzi o samoloty. Tańsze, droższe zestawy E-Maxów, silników z regulatorami, regulatory również te tańsze i zestawy. O, zestaw mamy Surpass. To jest najtańsza opcja, jeśli chodzi o bezszczotkowy zestaw combo, tak?
O, i tyle. Także tyle z dzisiejszych tam opowieści moich. No, popraw się do mnie. O, dobra, jestem. Tyle z opowieści dzisiejszych. Były silniki, regulatory, baterie. Także wszystko to mamy. Zapraszamy. No i co? Do zobaczenia jutro. Na razie, hej.